Witam serdecznie. Mimo że przed chwilą dosłownie skończył się pierwszy mecz inaugurujący Mistrzostwa Świata w Katarze pomiędzy gospodarzami a Ekwadorem, to jednak chciałbym wrócić w odcinku dzisiejszym pięć minut o, do polskiej piłki. Właśnie w Katarze, w Doha zostały rozlosowane pary ćwierćfinału Pucharu Polski. Dosłownie kilkadziesiąt minut temu poznaliśmy cztery pary ćwierćfinału Pucharu Polski i ja dzisiaj chwilę, w kilka minut podsumuję losowanie meczów, które odbędą się oczywiście w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No i tutaj mamy pary, cztery pary. K K S Kalisz, czyli jedna z rewelacji drugiej ligi, podopieczni Bartosza Trafulskiego zmierzą się ze Śląskiem Wrocław. Niedaleki wyjazd z Wrocławia do Kalisza czeka piłkarzy Iwana Dżurdżewicia. No, obydwie ekipy są po dosyć <laughs> trudnych meczach, aczkolwiek Kaliszanie zrobili niesamowitą robotę w jednej ósmej Pucharu Polski, a wrocławski Śląsk czekał na decyzję, decyzję z Warszawy, co w związku z meczem w Niepołomicach. Sandecja ŚląskWrocław. Mecz został, przypomnę, przerwany w czasie serii rzutów karnych, kiedy został no, w nie, w nieładny sposób zwyzywany. Może zachowanie kibiców Śląska było nieodpowiednie w stosunku do czarnoskórego piłkarza Sandecji Nowy Sącz. Ekipa Sandecji opuści, opuściła murawę, opuściła boisko. No i weryfikacja była taka, że ŚląskWrocław dostał dużą karę, niemal dwieście tysięcy złotych do zapłaty, zakaz wyjazdowy kibiców Śląska, ale Śląsk dostał walkowera trzy do zera i dzięki temu w niedokończonej serii rzutów karnych awansował i zagra z K K S-em Kalisz, który pokonał w jednej ósmej Pucharu Polski, finału Pucharu Polski Górnika Zabrze. Druga para też bardzo ciekawa, LechiaZielonaGóra na rozkładzie ma już Jagiellonię Białystok i Radomiaka Radom, czyli ekipy Macieja Stolarczyka i Mariusza Lewandowskiego. Do Zielonej Góry przyjedzie LegiaWarszawa. Trzecioligowiec z czwartego szczebla rozgrywek to czołowy zespół trzeciej ligi, grupy trzeciej, aczkolwiek to nie jest główny faworyt do awansu, jest gdzieś tam pomiędzy miejscami trzy pięć, trzy sześć w rozgrywkach trzeciej ligi. Prezesem Lechii ZielonaGóra od kilku lat jest MaciejMurawski, były piłkarz warszawskiej Legii, Arminii Bielefeld, poznańskiego Lecha, ekspert Canal Plus Sport, który komentuje mecze. Ciekawy projekt w Zielonej Górze powstał kilka lat temu po awansie, był najpierw Falubaz, ta nazwa związana przede wszystkim z klubem żużlowym, ale wcześniej oczywiście była to Zielonogórska Lechia i powrócono do pierwotnej nazwy LechiaZielonaGóra i dzisiaj Lechia w ćwierćfinale mierzy się z warszawską Legią, kolejny z ekstraklasowych zespołów, no jeden z takich największych, najpotężniejszych, zwracających na siebie uwagę, przyjedzie do Zielonej Góry, do tej takiej zapomnianej pustyni piłkarskiej w województwie lubuskim. Ciekawa para, będzie ciekawie, na pewno będzie znakomita atmosfera na tym kameralnym stadionie w Zielonej Górze, na pewno będzie komplet, a nawet nadkomplet ludzi. Trzecia para PogońSiedlce GórnikŁęczna, czyli para drugoligowca z pierwszoligowcem. Obydwa kluby w swoich ligach są w niższej strefie stanów średnich. Górnik jakoś się wykaraskał ze strefy spadkowej. Podopieczni Marka Saganowskiego, PogońSiedlce dobrze zakończyła rok zwycięstwami, w tym także zwycięstwem w jednej ósmej finału Pucharu Polski, pokonując pierwszoligowca z Rzeszowa, Resovię Rzeszów. Na pewno trzeba zwrócić uwagę na Damiana Nowaka, najlepszy strzelec Pogoni Siedlce. W tym sezonie około dziesięciu goli w drugiej lidze, w Górniku Łęczna. No, mamy doświadczonych piłkarzy, między innymi Siergieja Krykuna, bramkarza Macieja Gostomskiego, jest kilku innych zawodników. No, Górnicy z Łęcznej jeszcze w tamtym sezonie grali w rozgrywkach Ekstraklasy. Podopieczni Marcina Prasoła, który da, nadal jest trenerem Górnika Łęczna. Faworytem są jednak moim zdaniem piłkarze z Lubelszczyzny i to oni mogą znaleźć się, są bardziej, no, bardziej doświadczonym i grającym klasę wyżej zespołem, im oni mogą znaleźć się w półfinale Pucharu Polski, co byłoby niesamowitym sukcesem w związku z perturbacjami, które trwały, trwają i trwały w tym klubie po spadku z Ekstraklasy. I czwarta para, no, w Lublinie szykuje się komplet. Do stolicy województwa lubelskiego przyjedzie najlepszy zespół w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mistrz jesieni Raków Częstochowa zmierzy się w Lublinie z Motorem, zespołem trenera Feio. Już nie Marek Saganowski od kilku miesięcy pracuje, tylko trener Feio pracuje w Lublinie. Motor też odzyskał troszeczkę świeżości w końcówce rozgrywek drugiej ligi, awansował do ćwierćfinału Pucharu Polski, pokonując najpierw ZagłębieLubin, a później spadkowicza z Ekstraklasy Wisłę Kraków. Raków Częstochowa w ostatniej kolejce w jednej ósmej finału Pucharu Polski pokonał w Szczecinie Pogoń Szczecin skromnie jeden zero po golu Iwiego Lopeza. Zdecydowanym faworytem całego Pucharu Polski, jak i tego meczu w Lublinie są mistrzowie jesieni Raków Częstochowa, który zmierza po Mistrzostwo Polski i być może po trzeci z rzędu Puchar Polski. Tak wyglądają te pary, moim zdaniem mecze bardzo ciekawe. Na pewno jeden z przedstawicieli niższych lig znajdzie się w półfinale, a być może dwóch. No, sensacją byłoby, gdyby trzech przedstawicieli e, niższych lig znalazło się w półfinale Pucharu Polski. Warto jeszcze na koniec zauważyć, że tylko ŚląskWrocław, Warszawska Legia i Raków Częstochowa reprezentują Ekstraklasę w ćwierćfinale Pucharu Polski. Z osiemnastu zespołów pozostały tylko trzy. To też pokazuje, jaka fajna stawka i jakie niespodzianki potrafią być w Pucharze Polski. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że jutro dla Was nagram jeszcze odcinek o reprezentacji Polski przed wtorkowym meczem z Meksykiem. Wszystkiego dobrego, do widzenia, do usłyszenia. Dużo, dużo zdrowia. Cześć, pa!